Siemanko, z tej strony Arkadiusz Kowalski. Dzisiaj zapraszam Was do mojego najnowszego filmu z odpakowania mojej nowej kamery. Jest to kamera Sony A7 III. I tak, mamy przed sobą trzy paczki. Po lewej jest to kamera, po środku jest to karta pamięci, a po prawej obiektyw, który zakupiłem do tego aparatu. I tak, najpierw zabieram się za otwieranie tej paczki środkowej. Jest to karta pamięci 128 GB. Kupiłem ją jako nową. Także sobie odpakujemy. Tu dość fajnie to zostało zapakowane, bo tam folię bąbelkową. Mamy tutaj kartę pamięci w takim etui. Można było również kupić taką kartę od razu z czytnikiem na USB do komputera. Natomiast ja kupiłem taką zwykłą. I teraz tak, teraz się bierzemy za odpakowanie aparatu. Jest to Sony A7 III. Kupiłem go jako używany. Był on kupiony jako czteroletni aparat. Także tu jakby dostawca bardzo fajnie. Kupiłem paczkę na Allegro lokalnie było wystawione za 3,5 tysiąca złotych. Ja kupiłem go za 3200. Tu odpakujemy sobie. Tu akurat mam sobie słuchawki, ponieważ byłem podczas otwierania tego podczas spotkania. Tu pokazałem na kamerze, że jest zaklejone plombą, czyli jakby dostawca, podejrzewam, że przed sobie nagrał, jaka jest zawartość, zakleił plombą i dopiero wysłał paczkę. Tu fajnie, że udało się kupić zestaw z wszystkimi instrukcjami, z pełnym pudełkiem. Otwieramy sobie dalej. A tu dostawca jakby dał nam dwie baterie. Nie są to baterie oryginalne, to są zamienniki z Newella, ale do baterii nie było ładowarki, także same baterie, ale można również naładować aparat, mając jakby baterię włożoną do środka aparatu, a ładując po prostu przez ładowarkę na USB-C.
To jest ciekawe, była ładowarka, która miała podpięcie jakby na USB, ale nie miała kabelka z USB-B, a na C do ładowania. No i sam aparat w bardzo ładnym stanie. Jedyne w sumie uszkodzenie, jakie tam widziałem, no to lekko jest porysowane od spodu, od strony jakby statywu, ale to jest bardzo częste, że to się w tych modelach wyciera. No i tu sobie patrzę na to właśnie, jak to właśnie, w jakim to jest stanie. Tu stwierdziłem, że od razu po odpakowaniu zrobię taką pierwszą konfigurację. No to będę chciałem tylko nadmienić, że teraz jakby ten opis do tego nagrania właśnie nagrywam z tego aparatu już, a sam film był nagrywany iPhone'em 15 Pro Max. Także będzie fajnie widać porównanie, jakie było wcześniej z telefonu, a jakie będzie teraz z kamery. No i tu na filmiku trochę jakby mój komentarz jest może opóźniony, ale tu na filmiku właśnie włożyłem sobie baterię. Włożyłem sobie baterię i okazało się, że ten sprzedawca od razu przywrócił aparat do ustawień fabrycznych, także zacząłem od wybierania języka menu, wybrałem język polski. I tak, do tego aparatu zakupiłem na start za 500 zł obiektyw o ogniskowej 50 mm i o przysłonie 1.8. Jest to, wydaje mi się, że taki fajny obiektyw na start. Trochę go testowałem w sumie od razu po zakupie i mam takie wrażenie, że jakby do robienia zdjęć pomieszczeń nie za bardzo się nadaje. Trzeba być naprawdę daleko. Gdzieś do robienia zdjęć lokali wydaje mi się, że bardziej by się nadała 35, a nawet mniej, żeby jakby tę całą jakby scenerię jakby uchwycić na scenie. Tu bardzo dobrze, że to zostało tak zapakowane, ponieważ jest to jakby, są takie elementy bardzo delikatne. I to widzę, że zostało to fajnie zapakowane, dobrze oznaczone, że to jest szkło. I to sobie odpakujemy ten. Tu trochę się męczyłem z odpakowaniem tego.
Zdejmujemy folię bąbelkową. I tu już mamy sam jakby obiektyw. Jest to obiektyw oryginalny z Sony. On fabrycznie nowy kosztuje około 1000 zł. Mi udało się go kupić za 500 zł z dostawą. Także jakby cały zestaw mi kosztował 3700 zł. Plus karta pamięci, to była karta pamięci 256 GB za 160 zł. Także wszystko 3860. Do tego sobie dokupię jeszcze ładowarkę. No i zamknę się ze wszystkim do 4000 zł. Tak jak sobie planowałem. No i nic, to wszystko. Jakby aparat odpakowany, aparat, obiektyw i karta pamięci odpakowana. Będę kolejne nagrania właśnie będę nagrywać tym aparatem. Także gdzieś wydaje mi się, że ten jakby kanał na YouTube się rozwinie, że będzie to lepsza jakość. Także pozdrawiam, siemanko, no i zachęcam do dalszego oglądania. Pozdro.